Marii.
Wiesz, że jak się jedzie pociągiem, trzeba mieć bilet?
Ja o tym nie wiem, wyjebane na to.
Jedziemy na spot, który jest centralnie yy, dwa kilometry za miastem, ale jesteśmy grubi.
Tak, ja kurwa biletu nie kupiłem.
Ale widoki. <laughs> Nie poniosłeś konsekwencji braku biletu.
No, zajebiście.
O tak, jebać porę. No i ogółem chciałem powiedzieć, jesteśmy już na spocie. Aczkolwiek problem ze spotem jest taki, że jest opuszczony i nie działa. I będę tylko zjeżdżał z góry w dół, bo inaczej się nie da i żadna hopa tu nie działa. Ale to będzie odcinek, prawda? Tam, tam są hop. Były. Ja pie... O kur... Kurczę blaszka, jak to się mówi. Dokąd teraz? What the shit. What the fuck, jakąś gałąź na sobie miałem. Lecimy tu teraz, nie ma chuja.
To znaczy, że dobry dzień.
I'm a rad dad. He don't that ass trade ass. I call
Bitch,
V I P coach. Hey, they throwing shade, Suko, them boys sweet. Glucose, that boy got pistol whipped right after trying to crack a jujo. I unlock the cheat code, I'm getting bread, brioche. That chopper lingers round my body like a bad B O. Come to Florida, you get seasick. Come to Bride, catch a heat stroke. Mine ain't kosher and I keep it. If it's beef, I'm turning keto. Keep that metal orthopedic, even tucked in my tuxedo. Santiago said he see it, kept it realer since Camino. Gerber baby food, I turned a dollar to gazpacho. He don't want no pressure, cheap gas. I call him Costco, jumped the fence and it was high. Do the most like on Tiago. I was running through the storm with a three eighty in my poncho. Extend a mad curve with them ridges like a bear claw. He hanging out the window with his tongue out like a damn dog. Water, you had one job. I'm clutching, but I know nothing about them gun laws. Ayy, I feel like Slender Man, I'm scarecrow. I met this bad one from Boca, but I'm not fucking with her tone. Cause I don't look like Post Malone. Screenshot that money, I just long as just don't post Malone. No Lush and horror, please. We can't shoot the breeze, cause I might be the odd man out Jubilee, climbing trees late bloomer. Think I lost my sense of humor. Uncoordinated walk what the fuck wrong with these bloopers? Water.
Trochę...
O, ale stun. Ej, pokazać coś śmiesznego?
No.
Czy ja mogę zlikować jakby co to jest za spot? Chuj mnie to obchodzi, tak szczerze, i tak nie działa. Nie tu lisko małe, jebać stąd.
O kurwa.
Nice. Ech. <laughs> Tyle umiemy na rowerze zrobić właśnie.
Tyle umiemy, nie skakanie, kurwa.